Ona ma wysoki stopień amnezji. Jesteś pewien, że sobie poradzisz? Uważam, że dam radę. Znaleźliśmy ją w naprawdę ciężkim stanie. Leżała na chodniku w deszczu, mokra, bez ubrań, bez żadnej tożsamości, bez pieniędzy, bez niczego.
A co z policją?
Została już poinformowana, zaraz powinna być.
Masz dla mnie jakąś nową informację? Pamiętaj, wszystko może być istotne.
Nie. Nadal te same sny. Budzę się w tym pieprzonym białym pokoju. I tyle. Tylko tyle. Powracające wspomnienia są bardzo często związane z jakimś bardzo emocjonalnym przeżyciem w przeszłości. Mózg próbuje przypomnieć sobie całe wspomnienie poprzez powtarzanie go. Mamy progres. Fajnie, fajnie, tylko ten progres, jak ty to nazywasz, jest już od początku mojego wybudzenia się ze śpiączki. A ja nadal nie wiem, kim jestem, czemu tu jestem i nic nie wiem.
Proszę się uspokoić. Amnezja, zw- zwłaszcza taki stopień amnezji, wymaga trochę czasu. W pańskim mózgu nie odnaleźliśmy większych szkód, większych urazów, więc proszę mi wierzyć, że będzie bardzo dobrze.